Do kogo to przyszło? A ty już się oblizujesz. A ty się już oblizujesz? Skąd ty to wszystko wiesz? Twój bufecik, tak? Psi bufet. Otwieramy. No tak mi szkoda zawsze Figi. Patrzcie, jak ona stoi. Ona wie, że my wyjeżdżamy, no bo widzi, że się ubieramy. I zawsze jest taka smutna. Jedziemy do Wrocławia. Dzisiaj pan Bardowski będzie przebadany. Musiałam się trochę za niego wziąć, bo sam się umówił, owszem, do lekarza za kilka tygodni. No a ja udało mi się znaleźć wizytę u tego samego lekarza 100 km dalej dzisiaj. Tam skrzynia numer 1, tutaj numer 2. No mało mi, mało mi, one pójdą do sadu. Mogłyby być wyższe, ale sama takie wybrałam. Wiesz, co będę robić?
Jeść.
Nie, będę odtwarzać przepis mamusi, twojej mamy. Ciasto ze śliwkami polane czekoladą, kojarzysz?
No, kojarzę.
I co o nim myślisz?
Ideallo.
Zaczynamy. Mam nadzieję, że mi się uda. Biszkopt czekoladowy mam już upieczony, ale najbardziej, słuchajcie, obawiam się masy, bo nigdy nie robiłam akurat takiej masy. Robiłam podobne, ale w ten sposób nie. I jeszcze jedno. Mam pytanie właśnie do mamy i muszę do niej zadzwonić. Halo, cześć mamo. Mamo, mam pytanie. Robię ciasto ze śliwkami i tam jest napisane, żeby do masy dodać kieliszek alkoholu. To obojętnie jaki? A robiłaś kiedyś bez, czy nie? Czy zawsze coś tam troszeczkę?
Wiesz co, nie robiłam bez. Z alkoholem to ona się tak, wiesz, ta masa tak szybko nie psuje, co nie? No, dobra.
No to zobaczymy. To dzięki, na razie.
Na razie.
Musi się udać, chociaż obaw mam coraz więcej. I teraz chwila przerwy, czekamy, aż masa całkowicie ostygnie.
Dobra, słuchajcie, mamy koniec. Powiem, że stresa miałam ogromnego, ale jestem z siebie dumna. Myślę, że super to wyszło. Mam nadzieję, że będzie też pyszne. Polewę musiałam dorobić patelnię, bo już mi garnków brakło. I myślę, że mamy to. Wygląda pysznie, pachnie pysznie. Ja już bym ukroiła, ale włożę je na chwilę do lodówki. Teraz czeka mnie największy test. Dzisiaj pół rodziny będzie próbować i porównywać pewnie, ale myślę, że oba będą pyszne. Więc polecam Wam upiec na święta.
No co tutaj trzeba? Co posadziłeś? Ej, a te magnolie miały jakiś korzeń w ogóle? To są zwykłe gałęzie magnolii bez żadnego korzenia?
No.
Myślisz, że to się przyjmie?
Ta choinka już miała korzenie. Ona tam leżała bez wody.
Ale to ty ją tutaj sam zakopałeś?
Liwia mi trochę pomogła. Raz to zrobiłem sam i ona mi się przewróciła.
No.
A teraz to zrobiliśmy porządnie. Teraz.
I macie nadzieję, że to będzie jakoś rosło. No dobra. Twoje pierwsze drzewo chyba zasadzone, co?
Dobra, Tomek.
Ciekawe, co to z tego będzie. Nie, to chyba też za wysoko, niedobrze. Dla tych drzewek. Zresztą na samej gałęzi to nie pociągnie dużo. A może? Pąki są. Zobacz, Jasiu, jak pszczoły zaczęły latać. Ruszyły do pracy. My tu w pobliżu mamy sąsiada z ulami, więc no, tych pszczółek jest sporo. Jedziesz z koksem.